Witajcie kochani, dzisiaj zrobię chlebek cebulowy. Pierwsze co to w, w tej chwili muszę zrobić, to zalać cebulkę gorącą wodą, żeby postało mi to z dwadzieścia minut. Tu jak widać ciasto już mam gotowe, które będzie odpoczywało. A w międzyczasie kręcenia filmu powiem skąd, gdzie i skąd wziął się w ogóle chleb. Co w ogóle wiem na temat chleba. Tu mam naszykowaną miarkę. Otworzę sobie tą cebulkę, ale pięknie pachnie. Wsypię może połowę pojemniczka, bo to będzie tylko jeden chlebek. Może ze dwie bułki. I zalewam gorącą wodą. Tak aby, aby. Teraz zamieszam. Ciasto mi odpoczęło. Podrosło bar-, bardzo ładnie. Jak widać, zaraz rozważę i będę robił, mm, cebulowy chlebek. Wiecie skąd pochodzi w ogóle chleb? Oczywiście, że wiecie, ale na pewno nie wszyscy. Początki chleba sięgają starogreckiego. Już w dziewiątym wieku zaczę-, zaczęto robić chleb na zakwasach. Tylko tyle, że on nie przypominał chleba takiego, jak, jak my go znamy. Mięciutki, kromeczki miękkie, tylko on przypominał bardziej jak spód na pizzę, płaski, bo kiedyś chlebem, chleb łamano. A skąd pochodzi chleb cebulowy? To jest dopiero ciekawostka. Chleb cebulowy pochodzi z, z północnej Rosji. Robiony był w, w zimnych klimatach, tam gdzie jest bardzo zimno. I żeby ludzie utrzymali jako, taką, jako takie zdrowie i żeby mieli siłę do pracy, to musieli jakoś wykorzystywać ten dary natury i robić sobie chlebek, chleb z ziołami, z warzywami, no i między innymi, y, przyszła też i cebula. To już taki chleb robiono w dziewiątym wieku, z tego co ja wiem. A także jedząc chlebek cebulowy, cel robienia tego chleba był po to, aby wzmocni-, wzmocnić odporność człowieka, samopoczucie, energię. Proszę bardzo, jak wszystko mam gotowe, zobaczcie, zalałem to ce-, cebulę gorącą wodą, jak ładnie wszystko wypiło. Cebulka mi zmiękła, rzucam do, do misy i będę mieszał około dwóch minut na szybkich obrotach. Ciasto mam zamieszane, wyciągam z kociołka. Jakie ładne.
Teraz je lekko przestosuję, rozważę i będziemy, będę wiedział, ile mam chleba, a ile bułeczek. Jeszcze troszkę mokrawe jest, ale to wszystko przez cebulkę. O, już, już nabiera swojej konsystencji. Największy popyt na taki chlebek cebulkowy to był właśnie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w czasie rewolucji wielkiej. Wtedy występowała bardzo wielka bieda. Nie było za dużo mięsa, a trzeba było jakoś, jakoś żyć, uzupełniać swoje, swój jadłospis, więc rob-, robiono chlebek cebulowy, aby uzupełnić jak najwięcej minerałów i witamin. Mam chlebek i dwie bułeczki cebulowe. Później zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Teraz chlebek może mi po-, odpocząć z jakieś dwadzieścia minut. Tu już bułeczki skręcę też. Jakby ktoś chciał spróbować, y, zrobienia takiego chleba, naprawdę serdecznie polecam. Jest naprawdę wyśmienity, pachnący. Nie czuć go cebulą. Jeżeli ktoś myśli, że, że czuć cebulą, że śmierdzi cebulą, absolutnie nie. Ten zapach bardziej przypomina jak cebulowe chipsy. Choć i takich też nie brakuje, co nie lubią, no <laughs> oczywiście. Ale chleb jest naprawdę przepyszny, no i jest zdrowy przede wszystkim. Teraz jeszcze raz będę musiał przerobić. To już ostatni raz przed narabianiem. To wiadomo, że to jest chlebek na, na rozczynce, więc przechodzi fermentacja alkoholowa, czyli każde przekręcenie, każde moje prze-, przerobienie tego jest wyciśnięcie fermentacji, aby od nowa se fermentował. Bułeczki też. Jak drugim razem będę robił chlebek cebulowy, to zrobię chlebek z, ze świeżej cebuli i pokażę, jak ją przygotować, żeby to wyglądało w miarę tak samo, a wierzcie mi, będzie nawet lepszy jak, tej, jak chlebek z takiej cebulki gotowej ze, ze sklepu. Proszę zobaczcie, jak bardzo ładnie rośnie. No to w tej chwili narabiam na blaszkę.
Kładę sobie chlebek na blaszkę. Po obu stronach dam bułeczki. Lekko je wydłużę. To będzie jedna bułeczka. I mimo tylu przeróbek, zobaczcie, jak ciasto się pięknie zachowuje, jeżeli jest robione na rozczynie, na zakwasie. Zobaczcie, on już jest taki, a pierwszy co narobiłem to ten zwykły chleb. Tu jeszcze zrobiłem dwie blaszki hamburgerów. Jedna i druga. To wszystko stoi, a cebulowy już rośnie. Jak miło. Zobaczcie proszę, jak wielki chlebek mi urósł. I teraz czterdzieści minut, dwieście dwadzieścia stopni. Proszę bardzo, oto chlebek. Oto chlebek cebulowy. Teraz jest wieczór. Jest dwadzieścia po dziesiątej wieczorem. On mi wystygnie jutro rano, jutro rano ukroję. Zobaczymy, jak będzie wyglądał w środku. I jak widać, wszystko sam w domu piekę. Hamburgery na bułki na hamburgery do grilla na jutro. Cebulowy, tam żytni chlebek. A oto, kochani, bardzo proszę, chlebek cebulowy. Tak on wygląda dzisiaj rano po wystudzeniu. Już w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym podczas Wielkiej Rewolucji to już robiono wtedy chleb żytni, pszennożytni i żytnio-pszenny. A chleb, łamanie się chlebem i solą, to też właśnie od nich pochodzi, od, od Rosjan z północy. Bardzo proszę, tak wygląda chlebek. I cebulkę widać w smaku, w zapachu jest no, no, nie do opisania. W nocy <laughs> właśnie bułeczkę zjadłem. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli film się Wam podobał, proszę, subskrybuj, lajkuj, udostępnij. Do zobaczenia następnym razem.